I za chwilę zamykam i znowu to samo mi wraca, kurwa. A to jest dziwne bardzo z wiesz? To jest jakieś, nie wiem, czy jest choroba psychiczna jakaś, kurwa, chuj wie. Nie, to nie jest choroba psychiczna, kurwa. To jest alkohol i narkotyki sobie. Bo to nie jest tak, że kurwa jakiś, może lekko jestem pojebany. No, <laughs> jakbym nie był pojebany, to bym nie mieszkał na ulicy, kurwa, nie? No. <laughs> Jeszcze każdy chce ci pomóc policja, kurwa. A nie, nie. Bo nie będą mnie kontrolowali sobą, no co ty, kurwa. Na pewno nie, kurwa, nie. Żarcie mi przywożą, wszystko, ale alkoholu ci nie przywiozą, kurwa. A dlaczego nie? A poczekaj, nowy miesiąc jest. I tak, no muszę się zgłosić, żeby z kansilu daj mi fajwera, kurwa, no, na piwko. A, czy mi da. On, wiesz co, bo oni mają takie coś, że fundusz mają jakiś, kurwa, na to sam bezdomnych dają czy coś, nie? No ale <laughs> raczej kupują zawsze coś ci i przywożą, ale ja wymuszę, za, wymuszę na nich, nie? Co miesiąc piątkę wymuszę na nich, nie chcę więcej, nie, no ale rano piąteczka mi starczy. A Jim rano jak poleci, to go poproszę, powiem, ej Jim, pokażę mu puste butelki wszystkie. I powiem, ej Jim, nie, nie wiesz, o co chodzi. A on wie, on wie dobrze, on